Cześć, tutaj Rafał.
Cześć, tutaj e, Ania.
Dziś pokażemy Wam zestawy archeologiczne.
E, wy, I będziemy wykopać szkielety dinozaurów.
Zapraszamy. Dobrze, w pudełeczku, Aniu, co będziemy mieli?
Um,
Co to jest?
gąbka.
Mhm.
Um,
Stojak pod szkielet dinozaura i mamy młotecz, narzędzia.
so, narzędzie.
I co to jest?
Mhm. Młoteczek
I dłutko.
i dłutko.
Mamy
Instrukcja.
i najważniejsze,
Kamień z dinozaurem.
dokładnie. Mamy przygotowane rzeczy. Co należy przygotować przed wykopaniem szkieletu? Co nam potrzebne?
Miseczka z wodą, gąbeczka, narzędzia i kamień z dinozaurem.
Dokładnie. Gąbeczkę będziemy musieli zmoczyć, tak? Dobrze. A ten kwadracik, ten blok nasz gipsowy trzeba podzielić na takie mniej więcej równe kwadraciki wielkości gąbeczki. A następnie każdy taki kwadracik, Aniu, co trzeba zrobić? Wziąć gąbeczkę i co my robimy? Moczymy.
Mhm.
Musimy bardzo dokładnie namoczyć. Aniu, proszę bardzo, pokaż, jak się dobrze namoczyć trzeba. O tak, moczymy, moczymy, zamocz jeszcze. I tutaj ten kwadracik, i aż będzie mięciutki. I tutaj, tak, aż będzie mięciutki. Jak namięknie nam trochę, to bierzemy dłutko, młoteczek i uderzamy.
Mhm. Ja będę mieć to, a ty...
Dobra, a ty uderzaj w to. Uderzaj w to. I kujemy. I tak będziemy kuli, kuli, aż będziemy starali się dokopać do szkieletu dinozaura.
Jak zobaczymy kość dinozaura, to trzeba tym młoteczkiem tutaj na samym końcu delikatnie podłulać, żeby nie uszkodzić.
Dobrze, Aniu. Tak wygląda pterodaktyl po złożeniu. Duży jest? Mały?
Duszy.
Duży, nie? Jak, jak myślisz, fajny to jest zestaw archeologiczny?
Aha.
Fajna zabawa była? Co było najfajniejsze tutaj w tym wszystkim? Co one były?
E, bo e, było układanie i też i też dłubanie.
Dłubanie, nie?
Bo jest kałam tak bardzo, najsilniej.
Dłubanie, ale... Tak jest. I trzeba uważać, bo można się naprawdę pobrudzić tutaj. Bardzo dużo będzie e, pobrudzony stół, więc trzeba przygotować też sobie stanowisko, coś podłożyć, żeby nie zniszczyć.
Aha.
Co jeszcze? Ten szkielet będzie świecił w nocy.
Mhm.
Fajnie on wygląda, można postawić, więc ci, co lubią dinozaury, to, powi- to powinni sobie takie coś kupić, prawda?
Tak.
Będą się fajnie bawili. Troszeczkę za słabe jest te dłutko, bo one jest plastikowe i nam się ułamało.
Mhm.
Ułamało. Mogłoby być metalowe, tak jak ten, jak ten, ten coś się skrobie. Ale ogólnie naprawdę bardzo, bardzo fajny zestaw. E, Fajnie to wszystko jest zrobione, wykonane, jakościowo jest naprawdę fajnie. E, Tylko mówię, trzeba uważać, bo jest, się dużo może pobrudzić i trzeba delikatnie tam przy tych kościach dłubać, żeby tego plastiku nie zniszczyć.
Tak.
Ale kiedy to wszystko już zrobimy, umyjemy, złożymy, wygląda to naprawdę dobrze.
Mhm.
No to dziękujemy. Cześć, do zobaczenia na kolejne materiały.
Dziękuję.
Zapraszamy. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa, pa.
Pa, pa.